Możemy zaczynać? Tak? Czy panowie jesteście gotowi? Możemy? Tak? Okej. Witamy Państwa na kolejnej konferencji prasowej Prawa i Sprawiedliwości, tym razem poświęconej deregulacji. Zanim oddam głos panu ministrowi Marcinowi Warchołowi, dwa zdania wprowadzenia. Szanowni Państwo, rzeczywiście temu procesowi deregulacji nadano ogromny rozgłos, nadali ten rozgłos rządzący. Premier Donald Tusk na, konf- na konferencji prasowej na warszawskiej giełdzie nazwał tę deregulację nawet naj, największą zmianą po roku osiemdziesiątym dziewiątym, choć no, gołym okiem widać, że to rzeczywiście przede wszystkim propaganda. Proszę Państwa, widzimy to wręcz codziennie. Otóż w ramach deregulacji idą rozwiązania, które z deregulacją nie mają nic wspólnego. Nie dalej jak wczoraj na połączonych komisjach właśnie deregulacyjnej i rolnictwa zajmowaliśmy się wprowadzeniem do polskiego prawa rozporządzenia Rady dotyczącego używania środków ochrony roślin. Zamiast do tej pory takiej formuły papierowej ma być to formuła cyfrowa. Tam jeszcze dodatkowo wprowadza się cały szereg dodatkowych obowiązków dla rolników i proszę sobie wyobrazić, że ta propozycja idzie pod szyldem deregulacji właśnie, choć jest oczywistą regulacją obowiązujących w Polsce przepisów i tak jak powiedziałem, dodaje dodatkowych obowiązków, obowiązków polskim rolnikom. Więc rządzący chcą w ten sposób uzyskać ten efekt przynajmniej stu ustaw deregulacyjnych możliwie jak najszybciej, no właśnie i ogłosić sukces, choć jeszcze raz to powtórzę, w dużej mierze to są zabiegi o charakterze propagandowym i że tak właśnie jest, opowie o tym pan minister Marcin Warchoł w odniesieniu do projektu, który za chwileczkę będzie debatowany na sali plenarnej. Bardzo proszę, panie ministrze.
Bardzo dziękuję. Koalicja Obywatelska pod płaszczykiem deregulacji spłaca dług przestępcom za poparcie w więzieniach. To jest dowód. Druk numer czternaście czterdzieści, nazwany dumnie projektem deregulacyjnym, a w istocie jest zapewnieniem bezkarności dla malwersantów i aferzystów gospodarczych. Projekt ten znosi zakaz sprawowania funkcji kierowniczych w spółkach przez osoby prawomocnie skazane za umyślne przestępstwa. Więc aferzyści, malwersanci, łapówkarze gospodarczy, mafiozi vatowscy mają wrócić na prezesowskie fotele.
Następny punkt tego projektu znosi kary więzienia dla tych, którzy nie zgłoszą sprawozdania do głównego inspektora finansowego w zakresie prania brudnych pieniędzy, finansowania terroryzmu. Te informacje pozwalają głównemu inspektorowi finansowemu wychwytywać podejrzane operacje już na przedpolu popełnienia przestępstw i im przeciwdziałać. Chodzi o tak poważne przestępstwa jak terroryzm, jak pranie brudnych pieniędzy i od tej pory nie będzie już za to więzienia. Podobnie projekt ten znosi karę więzienia za niezgłoszenie w terminie wniosku o upadłość. Przecież ten wniosek ma chronić wierzycieli bankruta. Tymczasem nie będzie już kary pozbawienia wolności. Jest to przyzwolenie na oszustwa, przyzwolenie na malwersacje finansowe. I wreszcie kolejny punkt tego fatalnego i szkodliwego projektu dotyczy dobrowolnego poddania się karze. Wprowadza ten projekt możliwości porozumiewania się firm z prokuratorem, firm, co do których ciąży podejrzenie popełnienia przestępstwa z prokuratorem, ale w odróżnieniu od obecnego systemu nie ma konieczności odpowiedniej postawy oskarżonego, nie ma konieczności wyrażenia skruchy, wyjaśnienia okoliczności popełnienia przestępstwa. Taka, taki przestępca gospodarczy nie będzie musiał wskazywać wspólników przestępstwa, okoliczności jego popełnienia. Wystarczy dogadanie się z prokuratorem i sprawa zamknięta. Przypomnę, że obecnie kodeks wymaga odpowiedniej postawy podejrzanego, żeby ta postawa nie budziła wątpliwości w świetle celów postępowania, a jego wyjaśnienia były zgodne z okolicznościami przestępstwa, więc potrzebna jest postawa, skrucha, wyjaśnienie okoliczności sprawy. Tymczasem w tym projekcie o tym ani słowa. Ten projekt po prostu jest projektem instrukcją na zapewnienie bezkarności. I Platforma w ten sposób spłaca długi przestępcom za poparcie w więzieniach. Projekt fatalny, jako Prawo i Sprawiedliwość będziemy zgłaszali wniosek o odrzucenie go w pierwszym czytaniu.
Szanowni Państwo, rzeczywiście to propozycja absolutnie skandaliczna po tym, co wyjaśnił pan minister Warchoł, ale widać, że w ramach deregulacji poszczególne resorty rzeczywiście idą w stronę tego, żeby ułatwić działania tym, którzy na przykład nie płacą w Polsce podatków. No, jednym z pomysłów deregulacyjnych, który niedawno zresztą przegłosowaliśmy na sali plenarnej, była rezygnacja ze strategii podatkowych. Proszę Państwa, wprowadziło to rozwiązanie, wprowadziło to rozwiązanie rządy Prawa i Sprawiedliwości. Okazuje się, że obecny minister finansów nie jest zainteresowany tym, czy poszczególne firmy, dotyczy to dużych firm, których obroty przekraczają pięćdziesiąt milionów euro, stosują na przykład optymalizację podatkową albo ceny transfero, transferowe, czyli wyprowadzają wypracowane w Polsce, w Polsce zyski za granicę. Minister tym nie jest zainteresowany i uważa, że to obciążenie trzeba po prostu zlikwidować, a w ten sposób zachęca firmy do niepłacenia w Polsce podatków. To kolejne rozwiązanie, o którym mówił pan minister, idące w tę stronę. Jesteśmy temu zdecydowanie przeciwni. Szanowni Państwo, czy będą jakieś pytania do nas? I do... Jeżeli nie, to bardzo dziękujemy i zapraszamy na kolejne konferencje prasowe Prawa i Sprawiedliwości. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.